Panie trenerze, sekundy dzieliły do tego, żeby Raków tutaj zdobył na Limanowskiego trzy punkty i później kontrowersyjna akcja, bowiem faulowany był chyba Mateusz Kos. Summa summarum bramka dla gości i zamiast trzech punktów jeden punkt.
No oczywiście to bardzo boli, bo chłopaki zagrali dobre spotkanie, zostawili dużo zdrowia, prowadziliśmy jeden do zera, mieliśmy sytuację na, na zdobycie drugiej bramki i na pewno tą bramkę, którą Górnik zdobył w doliczonym czasie w ostatniej sekundzie, ewidentny faul na, na, na Mateuszu, którego niestety sędzia nie, nie widział, ale w tym całym spotkaniu wydaje mi się, że wiele razy była taka sytuacja, kiedy nasi zawodnicy byli faulowani i sędzia tego nie gwizdał, w szczególności numer osiemnaście bodajże zrobił ponad dwadzieścia fauli, sędzia, sędzia go nie upomniał żółtą kartką, tak więc, ale, ale okej, no, jak gdyby to jest obraz na tej wiosny i również ta bramka w ostatniej sekundzie jak gdyby jest takim dokończeniem tego, ale myślę, że, że w piłce tak jest, że to szczęście się odwraca, jak widać na wiosnę tracimy dużo bramek w ostatnich sekundach, nie, nie zawsze słusznie, no i to trzeba przyjąć. Mamy jeszcze dwa dla nas spotkania, które będziemy chcieli za wszelką cenę wygrać. Trochę odpoczynku i przygotowania do nowego sezonu.
No właśnie ta sportowa złość, która była widoczna po zakończeniu spotkania, to chyba dobrze, że w zawodnikach będzie, ze względu na to, że będą jeszcze bardziej zdeterminowani do tego, żeby w tych dwóch ostatnich spotkaniach zdobyć jakieś punkty.
Oczywiście my chcieliśmy dzisiaj to spotkanie wygrać i trzeba powiedzieć, że chłopaki zagrali dobry, dobry mecz. Mieliśmy sytuację na dwa do zera, którego, których nie strzeliliśmy. O bramce, którą straciliśmy, już mówiliśmy. I tak jest w piłce nożnej. Mamy taką, taką wiosnę, gdzie szczęście nam nie sprzyja. Przegraliśmy parę spotkań w, w doliczonym czasie gry. Dzisiaj zremisowaliśmy. E, ale może, może to tak jest, że już dobrze, że, że tyle, tyle takich sytuacji, tych bramek straconych w doliczonym czasie gry na wiosnę. Mam nadzieję, że to nam się, to nam się jak gdyby zwróci w, w rundzie jesiennej i w przyszłym całym sezonie.
Wspominał pan kilka tygodni temu, że kiedy już Raków ma pewny byt ligowy, kiedy nie walczy o awans, będzie pan stawiał na młodych. Dzisiaj dziewięćdziesiąt minut zagrał Eryk Krupa i naprawdę bardzo dobre zawody tego młodego lewego obrońcy, zwłaszcza w drugiej połowie, kiedy kilka dobrych interwencji w defensywie, ale również w ofensywie sobie radził.
Eryk to jest naprawdę interesujący zawodnik. To był dzisiaj jego drugi występ. Dzisiaj występ przez całe dziewięćdziesiąt minut. Widać, że chłopak po pierwsze nie boi się, się grać w piłkę, ma, jest dobrze wyszkolony technicznie, jest, do, jest dobrze również przygotowany motorycznie, tak więc na pewno, na pewno jest to zawodnik, który, który będzie grał bardzo, bardzo dużo w pierwszej drużynie.
No to jeszcze tak na chwilkę zmieniając temat, bo kilkadziesiąt minut przed rozpoczęciem spotkania poda- podana została oficjalna informacja odnośnie licencji na przyszły sezon. Raków na razie tej licencji nie dostał, tam chodzi o F zero cztery, czyli, w, czyli zaległości wobec piłkarzy i pracowników. Jak wygląda sprawa właśnie z licencją na tę chwilę?
To znaczy, my musimy teraz uzupełnić dokumenty, które zrobimy i tutaj nie wydaje mi się, żebyśmy mieli jakiekolwiek problemy z otrzymaniem licencji. Tak jest. E, teraz jak gdyby Polski Związek Piłki Nożnej jest bardziej rygorystyczny. My w jakiś sposób pod względem, pod względem tych wszystkich dokumentów e, jesteśmy ok. Musimy to przygotować, przesłać i myślę, że nie powinno być problemu z otrzymaniem licencji.